Jeżeli jesteście ciekawi, jak to wygląda, ile to kosztuje, jaki jest zakres prac, to oczywiście zapraszam Was razem ze mną. Bardzo mi się podoba ta piątka i no nowe Q5 wizualnie w środku. Ostatnio siedziałem w salonie, w tym samochodzie. Jest świetne, bardzo ładne. Tutaj stoi dokładnie taka sama wersja S-Line, tyle że ma te wstawki, ma czarne, a jesteśmy w Audi Centrum Gdańsk. Słuchajcie, mamy auto zastępcze Audi Q3, ale generalnie koło siódemki to pali, bardzo przyjemnie to jeździ. Tyle kosztowała robocizna i cały taki przegląd kosztuje. Ale od początku, kiedy tutaj przyjechałem na serwis, to już wiedziałem, że wiedza jest ogromna. Panowie wiedzą, co robią i nie opowiadają bajek za przeproszeniem z zielonego lasu.
3, 2, 1.
Cześć, dzień dobry, witajcie. Mamy 7 rano, jak widzicie, ja w aucie i jadę do serwisu na pierwszy przegląd serwisowy Audi. Jeżeli jesteście ciekawi, jak to wygląda, ile to kosztuje, jaki jest zakres prac, to oczywiście zapraszam Was razem ze mną. Mam zostawić auto, mam dostać auto zastępcze, zobaczymy, co dostanę, jakie auto. Oczywiście jadę do Gdańska, do Audi Centrum Gdańsk, ale to oczywiście jak będę przy salonie, to wszystko Wam pokażę. I zobaczymy, no czas leci. Już niestety trzeba pojechać na pierwszy przegląd. Jadę też do Gdańska z tego tytułu, że już jak wiecie, raz byłem w Gdańsku i podoba mi się tam to, że czy rozmawiam z mistrzem serwisu, czy z obsługą serwisu, czyli z panami, którzy przyjmują do serwisu, to tam jest konkretna rozmowa. Tam nie ma opowiadania bajek z zielonego lasu. Tam ci ludzie wiedzą, o czym mówią, tak? Jeżeli chodzi o jakieś techniczne rzeczy, o jakieś pytania techniczne i tak dalej. Ja mam kontakt z wieloma salonami samochodowymi i wiem, jak to w niektórych wygląda, a tutaj naprawdę konkretnie i wiem, kiedy ktoś ma wiedzę, a kiedy jej nie ma. A tutaj naprawdę po tym pierwszym wizycie w serwisu, w której byłem, no to wiedza panów jest mistrza serwisu, jak i koordynatora serwisu jest naprawdę duża. No i technicznie szanuję to, że mają taką wiedzę. Dlatego też jadę do tego serwisu i chodźcie, zobaczymy, jak to wygląda. No i dojeżdżamy do serwisu Audi.
Trzeba gdzieś tu znaleźć miejsce, słuchajcie. I idziemy do środka. No, akurat tu mamy miejsce. O, tu jest jakieś Audi A5 chyba. Zastępcze. Może dla mnie. Super by było. Super by było taką A5. Ze względu na to, słuchajcie, że bardzo mi się podoba ta A5 i no nowe Q5 wizualnie w środku. Ostatnio siedziałem w salonie, w tym samochodzie. Jest świetne, bardzo ładne. I zobaczymy, może nam się uda takie auto dostać. To oczywiście zobaczymy, jak się tym jeździ. Ale wizualnie w środku deska jest, kurczę, rewelacja. Bardzo mi się podoba. Dobra, idę oddać auto i za chwileczkę się widzimy. Jeszcze Wam pokażę króciutko, bo stoją takie Audi jak nasze. Tutaj stoi dokładnie taka sama wersja S-Line, tyle że ma te wstawki, ma czarne. A jesteśmy w Audi Centrum Gdańsk. No ale cena już jest, kurczę, kosmiczna. No one wszystkie są w podobnej cenie. A to jest dokładnie taki sam jak nasz. Ta sama wersja. Tylko ma czarne wstawki. Dobra, widzimy się za chwileczkę. Idę do serwisu i zobaczymy, co dostaniemy jako auto zastępcze. Słuchajcie, mamy auto zastępcze. Audi Q3. Chyba w dieselku, zaraz zobaczymy jeszcze. Ale generalnie fajne auto. Takie auto bym chciał dla Ani. Nie, benzyna. TFSI. Mamy w benzynce. Dobra, pewnie 1.5 TSI. Zobaczymy, jak to jeździ. Wirtualne zegary. Automat. Jest dobrze. Tak, w benzynie. Start stopa od razu mu wyłączymy. Tu nie ma zaciągów.
Nowe, 1100 przebiegu. Ładne, MMI, wszystko takie jak w naszym Audi. Dobra, słuchajcie. Poustawiam sobie wszystko i widzimy się w drodze. Słuchajcie, właśnie dostałem telefon z serwisu, że nasze Audi jest gotowe po serwisie. Można odbierać. Także zaraz po nie ruszam. A jeszcze Wam pokażę, bo teraz go opłukałem troszeczkę. No bo to wiadomo, jak się jeździło w deszczu, to troszeczkę był brudny. Żeby nie było wstyd oddać, to go troszeczkę opłukałem. I powiem Wam, że bardzo fajne, przyjemne autko. Oczywiście 1.5 TSI, no to tam powiedzmy sobie, że do takiej przyczepy dużej jak nasza to pewnie by się nie nadawało. Ale do takiego jeżdżenia po mieście, nawet powiem szczerze, że bardzo mało pali. Bo tam jak wracałem z Gdańska, to wychodziło mi w granicach tam 6-8, czyli jak na benzynkę w automacie nie jest źle. To też jest auto na dużych kołach, ale bardzo fajne i przyjemne. A teraz zapraszam Was na wycieczkę do serwisu. Przejedziemy się jeszcze tym autkiem. Muszę jeszcze tylko wyjąć fotelik, bo wczoraj z Kubusiem jeździłem, bo chciał pojeździć. Zobaczyć, jak to jeździ. Zresztą byliśmy też u dentysty. Także przy okazji wyjmę jeszcze fotelik. Wytrzepiemy jeszcze wycieraczki, żeby nie było wstydu. Ale autko, zobaczcie, ile to ma miejsca z tyłu na tak małe auto. Zobaczcie, jaki ładny licznik. Ładna deseczka, kamera. No, takie całkiem przyjemne auto. A teraz jedźmy chwilę na wycieczkę jeszcze Q3. 1.5 TSI. Chciałem, żeby Ania się takim przejechała, zobaczyła, jak to jeździ, bo to takie dla niej by było świetne autko. A mamy drzwi niezamknięte, dlatego on tu krzyczy. Byłoby całkiem przyjemne autko dla Ani. No i teraz zobaczymy, co zrobili z naszym autem. Wiem, że zrobili przegląd, wiem, że zrobili jakąś aktualizację oprogramowania. Była jakaś tam akcja serwisowa na coś. Na jakiś kabelek. Była na jakiś kabelek i myślę, że to wszystko zostało zrobione, ale to oczywiście wszystko Wam powiem, bo myślę, że tam nie trzeba się o nic upominać, bo tak jak już wspomniałem wcześniej, panowie, czyli pan Jacek, który przyjmował auto na serwis, i mistrz serwisu pan Artur, wiedzą, co robią, wiedzą, o czym mówią i ich wiedza jest naprawdę Super. Są to po prostu profesjonaliści i mam pełne zaufanie do nich, więc nie zastanawiam się nad tym. Wiem, że co trzeba zrobić, to zrobią. Ich wiedza jest 5 razy większa niż moja, więc polegam na nich i na pewno co miało być zrobione, to będzie. A teraz lecimy do Gdańska i wszystko Wam pokażę. Powiem Wam, ile taki przegląd kosztuje. To jest co prawda pierwszy, więc on jest malutki, bo tam jest bodajże olej, filtr pyłkowy tylko i płyn hamulcowy bodajże, z tego co pamiętam. A reszta jakieś tam aktualizacje, czy coś tam, jakieś oprogramowania, które producent wymyślił dla tego modelu, czy tam dla tego numeru WIN, no to to jest tam kwestia jeszcze gwarancji. Póki co jeszcze mamy 2 lata gwarancji na samochód, więc myślę, że jeszcze tyle nam posłuży, a potem będziemy myśleli. Zresztą mam bardzo mały przebieg, więc tam nie ma co. Ja lubię to auto, lubię nim jeździć, więc póki co jeszcze chcę, żeby nam posłużył. Nie myślimy nad wymianą, bo tak naprawdę nawet gdybyśmy bardzo chcieli wymienić na cokolwiek, to szczerze powiedziawszy, że już mieliśmy tyle tych samochodów różnych i tak nie bardzo mam pomysł na co. Bo dzisiaj albo hybryda, albo diesel. No z tymi dieslami jest coraz gorzej, coraz mniej tych diesli. I nawet jakbyśmy sobie wymyślili jakieś auto, no to to auto jest 2-litrowy diesel, 4 cylindry. No to wolę zostać przy Audi, które ma tych cylindrów 6, jest 3-litrowym dieslem. No i przede wszystkim pneumatyczne zawieszenie, te wszystkie systemy, o które mi chodziło, to prowadzenie z przyczepą kempingową jest naprawdę świetne. Czasami człowiek, jak pewnie i każdy z nas, się zapomniał i przy wyprzedzaniu jakichś ciężarówek przyspieszył zbyt mocno i nawet w takich momentach nic się nie działo, przyczepa nie chodziła, auto jest duże, ciężkie, więc prowadzi się to bardzo, taki zestaw bardzo stabilnie. Właśnie słuchajcie, Q7, Q3 zatankowałem. Naprawdę nie pali dużo. Ale teraz kurczę, czeka mnie korek niestety. Jak co dzień na obwodnicy Trójmiasta. Trzeba będzie swoje odstać. Już stałem, żeby dojechać do stacji benzynowej, a teraz będę stał dalej. Ale powiem wam, że nie pali za dużo. Teraz im pokazuję z tym korku, nie wiem czy to widzicie. 7 litrów, 7,6 czy 7,7 teraz skoczyło. Ale generalnie koło siódemki to pali. Bardzo przyjemnie to jeździ. A teraz słuchajcie, koreczek. Fajnie, polubiłem to auto, przyzwyczaiłem się do tego auta i naprawdę jest świetne. Co prawda 2 dni tym jeżdżę, ale przywykłem do niego. No i ponownie witam się pod Audi Centrum Gdańsk. Jestem, widzę, że moje autko stoi tutaj.
Gotowe. Zaraz idę je odebrać, to pokażę i powiem Wam, co zrobili, czego nie zrobili. No myślę, że chyba wszystko zrobili. Kurczę, lubię to autko, naprawdę lubię. Dobra, idę do salonu, wyjdę i za chwileczkę odbiorę fakturę, zapłacę, zobaczę, co dokładnie. No i oczywiście odzywam się do Was i Was poinformuję, co się działo i za ile. No i auto odebrane, popłacone. Zaraz Wam powiem, co zrobili. Przegląd przeglądem. Poza przeglądem jeszcze jakieś tam właśnie te aktualizacje, o których wspominałem. Ale to już Wam zaraz mówię. Jestem już przy autku, siądę do środka i już Wam mówię, jak to wygląda. Więc tak, pierwszy przegląd w Audi polega na, oczywiście mam tu listę przeglądową, to wszystko, co sprawdzili, no bo to już jest przez Audi zalecane, co muszą sprawdzić i tak dalej, odznaczyć, czy ok, czy nie ok i tak dalej, i tak dalej. Ale jeżeli chodzi o sam silnik, to jest wymiana oleju wraz z filtrem, wymiana filtra pyłkowego kurzu, czyli to ten sam kabinowy, i wymiana płynu hamulcowego. Do tego, czyli to zawiera serwis. I może najpierw Wam powiem, ile to kosztowało, bo to jest dosyć istotne. Więc tak, litr oleju w serwisie kosztuje 107 zł brutto. Filtr oleju kosztuje 100 zł, 110 zł. Filtr kabinowy jest stosunkowo drogi, bo kosztuje 325 zł. Plus oczywiście robocizna w kwocie 1600 zł. 1600, już Wam mówię dokładnie ta robocizna, ile kosztowała. No, tylko że szczerze bym ja to widział. 1663 zł. Tyle kosztowała robocizna i cały taki przegląd kosztuje 2800 zł. Tyle kosztuje pierwszy przegląd w Audi. Dodatkowo, co jeszcze zrobili? Wymienili jakiś kabelek od kamery, czyli dokładnie od adaptacyjnych świateł, bo czasami zapalało mi się, że bardzo rzadko, ale zapalało się, że światło adaptacyjne z ograniczonym dostępem. To była jakaś akcja serwisowa na wymianę jakiegoś kabelka. I do tego zrobili jeszcze aktualizację oprogramowania.
Idę jeszcze z Wami na zewnątrz. Także to tyle. Słuchajcie, ja, tak jak już wcześniej wspomniałem, na pewno polecam ten serwis. Nie zwracam uwagi na to, czy ktoś jest dla mnie miły, czy niemiły, czy zrobi mi kawę i nie zrobi, bo dla mnie nie ma to znaczenia. Dla mnie ma znaczenie to wiedza mechaników, wiedza panów, którzy siedzą i przyjmują w serwisie. Także tutaj polecam pana Jacka i pana Artura, mistrza serwisu, bo ich wiedza jest naprawdę ogromna i to ja szanuję naprawdę, bo na tym mi najbardziej zależy, nie na tym, czy ktoś mi zrobi kawę. Może inni patrzą troszeczkę inaczej. Ja na pewno polecam ten serwis, bo tutaj się nigdy nie zawiodłem. Na innych serwisach Audi nie byłem, więc nie chcę się wypowiadać, nie mogę nic powiedzieć, ale od początku, kiedy tutaj przyjechałem na serwis, to już wiedziałem, że wiedza jest ogromna, panowie wiedzą, co robią i nie opowiadają bajek za przeproszeniem z zielonego lasu. Więc ja z całego serca polecam ten serwis i na pewno nadal będę tutaj przyjeżdżał, bo dla mnie to jest serwis sprawdzony. Ja się tutaj nie zawiodłem i wszystko, co chcę, to mam. Jak o cokolwiek zapytam, to mam konkretną odpowiedź, a nie jakieś tam opowieści. Także tyle, jeżeli chodzi o pierwszy przegląd w Audi. Ja teraz lecę do domu, bo już powoli coś kombinuję nad jakimś wyjazdem i mówię, ja ze swojej strony na pewno polecam. Jest to serwis, który jest przy samej obwodnicy Trójmiasta, więc nawet ci, którzy by jeździli i mieli jakiś problem z Audi, to ja polecam, śmiało możecie tutaj podjeżdżać. Dzięki bardzo za ten krótki odcinek i pozdrawiam i do zobaczenia.